Niepospolici, nieuczesani, nieprzekonani, zaplątani, zaplątani. Byłam dzisiaj w strasznym miejscu i robiłam straszne rzeczy.
Co?
Potwornie się czuję. Upadłam na samo dno.
Jakie dno?
Głębokie dno! Albert, ściągaj te pieprzone słuchawki.
Chwila, chwila, to świetny numer!
Ściągaj, bo przestanę z tobą rozmawiać!
Dobrze, już dobrze. Co? No, no powiedz jeszcze raz, co z tym dnem.
Jakim dnem?
No tam, gdzie byłaś.
Byłam na castingu.
No dziewczyno, to świetnie!
Mhm.
Super, w końcu dajesz swojemu życiu szansę.
To był casting do reklamy.
A no to też fajnie. Można dobrze zarobić, nie?
Ale to... No, to ma być reklama zapachu do toalet.
Aha, no... <laughs> No wiesz, no, pieniądze nie śmierdzą.
Hmm. Miałam grać dziewczynę, której ciągle śmierdzi w toalecie.
No to nic takiego, nic takiego. Posłuchaj, co stało się jednej z koleżanek mojej matki.
Co?
To uważaj, wyobraź sobie, że stado szczurów uwiło sobie gniazdo w jej łazience. No, bała, bała się do niej wejść. Mówiła, że było ich ze trzysta. W końcu wezwała fachowców do likwidowania szczurów. Przyszli i za pomocą bardzo toksycznych środków załatwili całe to stado.
No i dobrze.
Żaden, żaden nie przeżył, dosłownie żaden. Cały dzień wynosili szczurze trupy w niebieskich plastikowych workach. Wydawało się, że to profesjonaliści, nie?
Mhm.
Ale jednak nie usunęli wszystkich ciał pochowanych gdzieś tam, wiesz, w rurach, przewodach wentylacyjnych i tak dalej.
No tak.
Po tygodniu zaczęło tak walić, tak walić, że normalnie babka musiała chodzić w tej, w masce tlenowej.
No co ty?
No, w ogóle przestała ją ściągać. Nawet spała w tej masce, nawet, nawet, nawet do kościoła w niej chodziła. No i niestety religijni fanatycy spalili tę kobietę na stosie.
Ty, no ale na jakim stosie?
No, no przecież, że nie na stosie atomowym, no normalnym stosie ułożonym z drewna.
No. Ty, a, ale właściwie za co ją spalili? Za czary?
Co ty, w dwudziestym pierwszym wieku spalili ją, bo... No bo myśleli, że jest żydomasonem.
Biedna kobieta.
A mniejsza o nią. Powiedz lepiej, powiedz lepiej, czy dostałaś tę rolę w reklamie.
No, mm, No dostałam, no.
Wow, no to super, super, gratulation.
O, super.
A co takiego, co takiego zrobiłaś, że ją dostałaś?
No właściwie nic. Patrzyli tylko długo na mnie, po czym jeden z nich powiedział, że mam taki wyraz twarzy, jakby mi ciągle śmierdziało pod nosem.
Aha. No, no wiesz, nie, nie mylił się koleś, nie?
Ty, ty, Albert, okropny jesteś, wiesz?
Okropny to jest taki mój kolega z roku.
No. To kolega.
E, słuchaj, zaprosił swoją dziewczynę na kolację przy świecach, którą sam przyrządził. W pewnym momencie, ale uważaj, w pewnym momencie dziewczyna zwróciła uwagę na specyficzny zapach jej potrawy.
No nie.
Powiedziała, że śmierdzi, nie? On na to, że to sos z bardzo drogiego holenderskiego sera.
Mhm. Ja.
Po wypiciu, po wypiciu kieliszka wina dziewczyna przestała narzekać na zapach, potem chciała pocałować mojego kolegę, ale ten nie chciał. Powiedział, że już nigdy, ale to nigdy jej nie pocałuje, ponieważ brzydzi się osób, które zjadają własne ekskrementy.
Jak to? Zjadła własną...
Aha, aha, była w lasagne, którą dla niej przyrządził.
Jakie to ohydne.
No.
Fu, dlaczego on jej to zrobił?
A dowiedział się chłopak, że ona go zdradza.
Hmm?
Ale uważaj, teraz, teraz to cię dopiero zatka. Ona wcale go nie zdradzała, rozumiesz? To była intryga uknuta przez inną dziewczynę, która kochała, kochała się w, w moim koledze.
A co? Nie. Ja, jakie to życie jest skomplikowane.
No.
Po tym, co mi powiedziałeś, bałabym się zakochać.
Zaraz, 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 zaraz.
No.
We mnie, we mnie możesz się zakochać. Ja nie jestem psycholem.
Jasne. Ale ty myślisz tylko o jednym.
No, ale to źle, no to przecież to, to świadczy tylko o tym, że jestem normalnie rozwiniętym młodym człowiekiem.
Hmm. Hmm, insynuujesz, że ja jestem niedorozwinięta, skoro nie mam ochoty na ciebie, tak?
Nic nie insynuuję, po prostu, no, no po prostu podobasz mi się, no.
Z- znaczy, co ci się podoba? Moja buzia? Piersi? A, a nogi. A, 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 może, a może tyłek, co?
No. Mhm, no, wiesz, właściwie to, no to wszystko masz fajne, no.
A, jesteś beznadziejny. Widzisz tylko moje ciało, nie obchodzi cię moje wnętrze. No nie obchodzi cię to, jaka jestem.
Posłuchaj, z twoim wnętrzem już rozmawiałem, ale jeszcze, no jeszcze, no ten, no, no nie dotykałem twojego ciała, no.
Mm. Oj, Albert, daj mi już spokój. Idź lepiej do jednej z tych dziewczyn, które pozwolą ci się dotykać, a z którymi nie musisz rozmawiać. No, stać cię na nie.
Szarlotka, jesteś genialna, genialna. Sam nie wpadłbym na ten pomysł. Trzymaj się, cześć!
Cześć. Jakie to wszystko obrzydliwe. Po co on mi o tym wszystkim opowiadał? Już nigdy więcej nie zjem lasagne. Fu.